Witajcie drodzy widzowie, mam na imię Waldek. Chciałbym tym filmem rozpocząć nową serię na swoim kanale na YouTubie. Wcześniejsze, wcześniejsze filmy, które możecie zobaczyć sprzed, chyba ostatnie sprzed roku, trochę były w innej formie, tam bardziej skupiałem się na, na wykonaniu poszczególnych projektów, głównie były to meble, teraz trochę zmieniłem kierunek. Skupiałem się na tym, żeby tamte filmy były bardziej interesujące, jeśli chodzi o sposób wykonania, a teraz bardziej myślę o tym, żeby poopowiadać Wam trochę o tym, jak wygląda codzienność w takim małym warsztacie garażowym, bo jest to zaadaptowany garaż do warsztatu. Chciałbym Wam poopowiadać, co tutaj robię, dlaczego akurat stolarstwo, dlaczego w tym kierunku chcę iść, w którym kierunku się rozwijam i ogólnie Wam poopowiadać trochę o tym, jak wygląda codzienność w takim małym warsztacie. Możecie też śledzić mnie na Instagramie. Nazwa kanału również jest Lartwood, także myślę, że te dwa kanały będą ze sobą przenikać się na Instagramie. Będę pewnie więcej dodawał filmików odnośnie projektów, krótkich filmików, a tutaj pozwolę sobie Wam trochę poopowiadać o tym, co robię. Na pewno poopowiadam Wam o swoich projektach aktualnych, tych, które zrobiłem w przeszłości. Może trochę wrócę też do projektów, które robiłem dużo, dużo wcześniej i od czego zaczynałem tak naprawdę. Z aktualnych projektów tu możecie zobaczyć taką, nazwałbym to geometryczną mozaikę, która, którą gdzieś, gdzieś zobaczyłem na kanale z, chyba z Ameryki Południowej. Zrobiłem własny projekt i, no i wykonanie oczywiście też własne. Jestem na etapie kończenia, także może też o, o tym poopowiadam. Tam widzicie nogi ze stali. Też o tym popowiadam, o swojej przygodzie ze spawaniem i tym, jak, jak łączę drewno z metalem. Są to nogi do stolika, który robi mój kolega. Użyczyłem mu miejsce i trochę też mu pomagam w tym wykonaniu.
Też poopowiadam Wam o, o swoim przyszłym projekcie, który jest na zamówienie dla mojej szkoły jogi, do której uczęszczam. Będę robił dla nich dosyć sporych rozmiarów logo, także też bardzo jest to ciekawy projekt, na który już czekam, żeby go wykonać. I pewnie będzie wiązał się z wieloma wyzwaniami, no ale to jest właśnie to, co jest w tym ciekawe. No i sprzęt. O sprzęcie pewnie można by odpowiadać w nieskończoność. Mnóstwo już filmów powstało na temat pewnie każdego z tych sprzętów, który jest u mnie w języku polskim też. Więc e, pewnie niewiele będę mógł Wam e, więcej powiedzieć o tym, chociaż będą to moje doświadczenia i to, jak, jak ja w jaki sposób sobie z nimi radzę, jak z nimi pracuję, które są przydatne, które są dobre, które są do bani. Więc poopowiadam Wam na pewno o tych dużych sprzętach, o pile stołowej, o grubościówce, od, e, odciąg, o odciągu pyłu i, i wiórów. Za mną też jest strugarka, no i trochę innego też sprzętu dookoła mnie, także poopowiadam Wam o, o tym, na czym ja pracuję, jakie wybieram marki, dlaczego takie. I myślę, że to też może być ciekawe dla niektórych z Was. No i wyzwania. Wyzwania, jak dla mnie, to ten stos jest obecnie największym wyzwaniem. Dębowa tarcica. Nie pierwszy raz się podejmuję tutaj w tym warsztacie do rozkroju i, i tak naprawdę wszystko, co, co obecnie robię, to jest właśnie ze, z um, tarcicy, którą sam rozkrajam i, i sam obrabiam. No szczerze mówiąc, rozkrój jest największym wyzwaniem, też Wam o tym poopowiadam, o całym procesie, co do tego używam i gdzie popełniam może błędy i, i jaki sprzęt psuję przez to. Myślę, że całkiem ciekawy temat dla też wielu z Was. Jak sobie z tym radzić, czy jest sens um, bawienia się w rozkrój tarcicy i szczególnie w takim małym zakładzie, w takim małym warsztacie. Czy być może lepiej pójść w gotowe półprodukty, gotowe kantówki czy też deski. No ja wybrałem taki, taki sposób, no i też Wam o, o tym poopowiadam.
To tyle, myślę, pomysłów na dzisiaj. Wracam do, do pracy, wracam do dokończenia swojego geometrycznego dzieła. Zapraszam Was do oglądania następnych filmów, komentowania i czego tam się jeszcze nie robi pod filmami. Dzięki, do zobaczenia.